Fajne schody.
Uważać trzeba.
Poręczo.
Patrzcie na górę, co się dzieje.
To na górze to masakra.
Szybko przelecieć trzeba.
Żeby coś tam nie spadło.
Chodź.
Witajcie na kolejnej wyprawie. Dziś zabierzemy Was do pewnego pałacu z dwoma kominkami. Pałac rodziny Richthofenów powstał w 1897 roku w neobarokowym stylu z elementami neorenesansu i rokoka. Po II wojnie światowej pałac wraz z przyległościami przejął Skarb Państwa i stworzył w nim Państwowy Zakład Doświadczalny wraz z mieszkaniami dla pracowników. Wraz z upadkiem komunizmu pałac przeszedł pod zarząd Agencji Własności Rolnej.
Siema filmowe świry, tu Urbexus Official z tej strony. Dawno mnie nie było, czyli Bartka, ale miałem dużo spraw na głowie, takie wiecie, swoje sprawy.
Bywa.
Bywa. Przemek sam jeździł beze mnie, teraz był na trzydniowej wyprawie.
Tak.
Parę obiektów zwiedził. Jesteśmy dzisiaj w pałacu z dwoma kominkami. Nie powiemy, gdzie ten pałac się znajduje, ze względu na jego bezpieczeństwo.
Więc ruszamy i widzimy się w środku. Macie fajne zdobienia. Kolumny fajne. Jesteśmy na tarasie. Coś pięknego, takie coś ogólnie zobaczyć. Tu jest główny taras, taki okrągły, z fajnymi lampami. I wbijamy do środka.
Tu fajne drzwi i tu są, macie okna takie wielkie. Tu dużo światła padało, tylko w tym momencie jest zabite wszystko. No i dużo światła tu nie wpada. Pomyślcie sobie, jak to były okna normalnie fajnie, nie nabite dechami. I tutaj tyle światła padało w lato, że to było coś pięknego. Nie? Tu macie takie duże drzwi przesuwne, one były, roleta jest z góry. Ale one gdzieś zapadły się na dole i już się nie przesuną.
Tak, i jeszcze tutaj mamy w drugim właśnie pomieszczeniu u góry fajny żyrandol. W ogóle taka tapeta jest. Pomalowane.
Drzwi zielone.
No, obite, takie wyduszające jakby. Patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Nieźle.
Tu strasznie strasznie leci. Tutaj sypialnia się wszystko robi, wiesz? To idziemy dalej, tak? No. Takie fajne drzwi zielone.
Tak.
Ładne są te drzwi.
Super.
Tu macie wiele krzeseł, takie jak gdzieś są stare krzesła nawet w szkołach, bo wiadomo, uczniowie muszą na coś siedzieć, na czymś, albo u lekarza takie były stare, nie? W przychodniach.
Tak. Idziemy dalej zwiedzać.
Tu chodź najpierw Tu jest taka nawet duża sala z pięknym kominkiem.
Kominek super.
Kominek super, patrzcie, jaki zachowany jest.
W ogóle jakie kafle są.
Zobaczcie, jaki zachowany. Coś pięknego, nie?
No.
Czemu? Fajnie, ładnie. I to do tego sufit taki piękny jest jeszcze.
Tak. Zdobienie w ogóle tego całego kominka.
No, ładnie to wygląda.
Tak sobie jeszcze odpalić.
Wygląda to ładnie, nie powiem, że nie, bo ładnie.
Byś posiedziałby po tak.
Ładnie to wygląda.
I posiedziałby po takim stole.
Taki stolik z wióry. Tu macie taki stół. Nie wiem, co to jest.
Takie lustro jest fajne.
Lustro to jest, no. Pokaż. O, to jest lustro. Nie wiem, od czego to jest, ale to jest sport.
A to jest stare, to też masz ubite drzewem.
To zawieszenia. Widzisz, można zawiesić.
Tak.
Tu. O, i lusterko jest.
I jesteśmy my.
Popatrz. Ale taki stary wiejski stół, widzisz? Popatrz. Ale jest zjechany.
No.
Stary wiejski stół, strasznie zjechany.
Tu nawet odpada, płyta odpada.
No to już jest stary stół. Czas zrobił swoje, jak to się mówi. Niestety. Ten obiekt powinien być chroniony.
A nie jest chyba.
Co tu jest ciekawego?
No to jest.
Tu jest też fajny kominek z taką jakąś głową u góry.
No.
Ten komin ciekawy nawet, powiem szczerze. To jest coś ciekawego. To piecyk. No, ciekawy też, ale tak, ale tamten tu macie jak materace położone są, zobaczcie.
Taki główny hol.
Łóżka, materace.
I takie motylki ktoś zrobił.
Jakieś stoliki.
Może tu jakaś szkoła była.
Możliwe, że szkoła była. Tu stoliki są, nie? Jakieś takie. Tam u góry jakiś obraz taki, kurczę, fajny. Na górze jest. Nie wiem, co to za... Co to w ogóle... Co to jest na tym obrazie, nie wiem.
Jak wiecie, to możecie pisać komentarze.
Możecie pisać komentarze, co wam to przypomina. Ten obraz.
Albo co to oznacza.
Co to znaczy? Ten sejf jest cały metalowy. Zobaczcie, cały metalowy.
Na pewno jeszcze jest taki mechanizm, są dwa.
Trzeba jednocześnie obrócić klucz, ale raczej nie działać będzie. Kręć Przemek w lewo.
To nawet nie idzie.
Nawet nie idzie. Popatrzcie, jakieś stare radio.
Wow.
Unitra.
Nadajemy na falach
Unitra.
105,5. O, tutaj macie gareczki.
Proszę Państwa. Kuchnia. Tak, a to co zostało, to zostało.
Kuchnia
Na pewno wiele rzeczy zostało w tym wyciągniętych, tak? Może ci nie spadły tylko.
A nawet czyściutkie. Jak na tyle lat.
No, czysto, czyste są.
Fajne drzwi.
W kibelku nawet czysto. Ale muszę nawet te są śmietniki.
Łazienka, zobaczcie, jak się zachowała.
Fajne drzwi.
To jest kibelek. Nawet spoko. Nie świeć na okna. Jesteśmy na dole, nie?
Patrzcie, co tu jest fajne biureczko nawet. Takie stare. Z zamkami.
No to jest stare biurko. Stare biurko. Z drewna oczywiście.
Jak zamek. <laughs> Ale chyba nie ten.
Coś chyba komuś się pomyliło tutaj.
To dorabianka była. Ale ogólnie fajnie.
Dobra. Co, idziemy, nie?
Tak.
Co tu jest? Szafa. Taka półeczka fajna, Przemek, zobacz. O, to taki stary typ. Okucia nawet zdrowe są te, widzisz?
Fajna szafa.
Okucia zdrowe są tutaj, to są drewniane. Wyrzeźbione takie.
Parkiet nawet fajny.
No tak, no, jakby się recyklinował, to by był jeszcze.
No.
Kibelek.
Był to męskie to na pewno.
Ale zobacz, coś tu kiedyś robili, zobacz.
Zaczęli tu coś właśnie robić.
I zostawili to niestety. Kanalizę podłączali. Wszystko zacierali.
No.
Przyłącza. Ale niestety zostawili to.
Teraz idziemy na górę. Piwnicę zostawiamy na końcu.
Na końcu, jak zejdziemy z góry, to będziemy piwnicę. Zobaczcie na schody, jakie fajne. Schody są fajne, nie Przemek?
Fajne barierki, schody. W ogóle zaraz zobaczycie, jakie są po środku takie zdobienia.
Zobacz, jak tam sufit idzie. Tu też.
Fajne.
Patrz, jakie duże okno, nie Przemek? Taki ten.
Tu musiała być zapewne szkoła kiedyś, mi się wydaje.
Możliwe też szkoła, albo bardziej internat, Przemek. Bo były pokoje.
Też. Z internatu może.
Ładna pówka, Przemek, zobacz. Ładna, nie? Tu dziurawa, niestety.
Okienko fajne. Wielkie.
Pówka elegancka.
Ale jeszcze, że się to trzyma ten żywioł, to się dziwię. Patrzcie na sufit.
O, jeszcze się będzie trzymał.
Tak samo tutaj. Nieźle. Magazyn pościeli.
Też jakaś waza.
Takiego kluczyk jest nawet.
Waza, tu jest. O, patrz, godło polski, orzeł.
Na tym już bym nie pospał.
Orzeł tu jest, zobacz.
Gdzie?
Tu.
Wow.
Taki ładny.
Nie widziałem tego wcześniej. Super.
Superancki. Orzeł polski. To chyba to miejsce, co nie chcieliśmy wejść. Zaraz sprawdzimy. Tu nie będziemy wchodzić, bo niebezpiecznie jest.
No tylko szafeczki są. Ty idź do jednego, ja do drugiego.
Tu jest balkon.
O, tak się spotkaliśmy.
Też szafeczki.
Tu już podłoga jest nie za bardzo. Szafki mam.
Już jest nie bardzo podłoga.
Takie pomieszczenia. Szafeczka. Nie ma klucza.
Umywalka. Szafka. No.
Klucza nie widać.
Wystarczy. Tylko do mycia rąk.
Tu jest już zawalona.
Patrzcie.
Patrzcie tam, co się dzieje na dole. Jak idzie podłoga na dół.
Nieźle.
Wystarczy, że tu ktoś skacze. Tu.
Już poleci na dół.
I leci. Patrz, tu najbardziej woda leciała, zobacz.
No, tam jest niezabezpieczony dach.
To wszystko obejrzeliśmy. Idziemy tutaj.
No, górę tylko tam zepniemy.
Stary grzejnik, tak zwana farelka, stara.
Fajny wynik.
Schody. Wbijamy się, Przemek, do pierwszego, tutaj o, do pierwszego tego. A później pójdziemy tam. Tak samo niebezpiecznie jest. Tu już też podłoga idzie. Stare tapczany.
Wanna.
Tu podłoga idzie już na dół, zawala się.
Szafki.
Podłoga idzie, stare tapczany.
Tutaj łazienka z wanną.
Podłoga jest już na dół, zawala się.
Szafki, kibelek, ale ładna podłoga nie tutaj.
Tam uważaj już na nogi, uważaj tam już, bo
Mhm.
tu dwie półki białe.
Tu fajne nawet pomieszczenie. Ale też podłoga nie za bardzo.
Tu też już idzie podłoga na dół.
Zobaczcie sobie.
Tu dwie półki białe.
Tu fajne nawet pomieszczenie.
Lampka.
Ale też podłoga nie za bardzo.
Tu też już idzie podłoga na boku.
Sobie.
Stare szafki. Taki stolik. Mały. Drewniany. Z płyty. Półka.
A tu fajna w ogóle ta lampka powstała.
Lampka taka. Stara lampka.
I tu weszłeś, a tam nawet nie wchodziłem.
Tu kabla nie ma, odcięty kabel jest.
Podłoga nie. Fajne drzwi ze zdobieniami.
Stare szkło zrobione.
Gwiazdkami. Będziemy zmierzać na górę. Mamy licznik. Włączamy prąd.
Weź to nie dotykaj nawet.
A jeszcze mnie kopnie.
No właśnie o tym mówię.
Tutaj byliśmy? Nie.
Tam trzeba wejść.
Chodzimy chyba w najbardziej niebezpieczne miejsce.
Patrzcie tu w górę.
Życzcie nas powodzenia.
Powoli, co?
Tu śmierdzi wilgocią. Nie idziemy, bo tu jest podłoga zajebana.
Patrzcie, ale ogólnie fajne WC i fajne zdobienia na
Tam nie pójdziemy.
drzwiach. Nie tylko po tych.
Tam nie pójdziemy.
Tu się uginało pode mną. Tutaj patrzcie, jaki sufit. Strop jest niezły.
Tutaj boiler nowy, widać to, że to nowy boiler był. Tu też kibelek działał. Cersanita nawet, no nowa firma normalna. Tutaj fajne takie z drewna.
W późniejszym czasie też mogło być z jednej strony szkoła, z drugiej strony jakieś pomieszczenia, znaczy się mieszkania.
Też, ale ja myślę, że to był internat.
Też może być, bo też popatrzcie, że są liczniki i tam z drugiej strony też był.
To był internat, bo pokoje są. No, wszędzie są. Tu uważaj, Przemek, tam jest. Tu byliśmy, idziemy na górę. A później zejdziemy schodami w dół do piwnicy tędy.
A tędy żeśmy nie szli.
Tędy na dół? Ale tędy jest zejście tam na dół i tam jest do piwnicy później. To lecimy.
Dobra, idziemy. Fajne schody.
Uważaj trzeba.
Poręczą.
Patrzcie na górę, co się dzieje.
To na górze to masakra.
Szybko przelecieć trzeba.
Żeby coś nam nie spadło.
Chodź. Tu już jest strasznie niebezpiecznie, nie wiadomo, czy to zrobimy, no.
Ogólnie tylko szybko lukniemy. I też były pomieszczenia, liczniki są.
Tu macie starą franię. Wirówkę tak zwana. Fajna taka frania.
Tylko przejdę tak o.
Idź przy ramie. Bo tutaj jak się coś puści, to ze schodami pójdziesz na dół.
Tam dalej chcesz iść czy nie? Tam dalej chcesz iść czy nie?
Tam nie byliśmy, no.
A idziemy?
Możemy iść, ale tutaj nie idź koło tego. Tu jeszcze deski trzymają was, to jeszcze git. Patrz pod nogi.
Wszystko dla was.
Coś tu piszczy już.
Powiem szczerze, że
Jak tam? O, tam jest meta, chłopie.
lepiej nie wchodzić, ale to były... Tam szafka fajna jest. Ale lepiej nie wchodzić, bo zaraz spadniemy na dół.
Nie, tam nie wchodzę.
Akcja ewakuacja stąd.
Nie, nie wchodzimy tutaj. Za bardzo to źle wygląda. Tam też nie ma co zobaczyć, więc tam nie wchodzę.
A tam pusto jest.
Boję się, że się to zawali.
Ale nie to zwykle, no.
Tu jakie zawalone, zobaczcie. Szybko tędy, Przemek. To cegłówki mogą lecieć. Fajne schody, nie? Dobra, zbliżamy się do schodów tutaj.
Nagrywam TikToka. No.
Idziemy w dół, w dół, w dół. Panie i panowie.
Zapalaj tutaj, nie zapalaj tutaj, bo tam jest ten, na wylocie.
Sama mi się wyłączyła.
Ta?
No. Czyżby tu straszyć?
Tu jest jakiś magazynek mały. A tutaj nie idziemy nawet, nie świeć tam światłem, nie?
Tam stolik jakiś.
Dobra, idziemy niżej.
Idziemy w dół. Żebyś gasła latarka.
O fuck. Zobacz na te stopnie. Uważaj, bo to rozwalone, zobacz, ja tu przeszłem potem. Dobrze się nie zawaliły. Piwnica.
Piwniczanka.
Co?
A więc to chyba jest druga część jakaś.
Mhm. Patrz, schody jakie spróchniałe, to wszystko, zobacz tutaj.
Patrzcie, po czym my chodziliśmy.
Kurde, masakra, ty.
Ja pierdolę.
Już tutaj nie wracamy tędy.
A jak nie będziesz miał wyjścia?
Będziesz miał normalnie.
Raczej nie. Idź tam tu.
Co tam ciekawego? Nic ciekawego.
Lecimy do piwnic.
Ściszę tutaj coś na wyjściu głównym.
Wyjście główne. Wejście, wyjście. Fajne skanerki.
Zobaczcie, kurde, nówka ty. No może działa nawet, nie? Taki duży taki. Idziemy do piwnicy.
Welcome, w piwnicach najlepiej. Tutaj mamy pewnie jakieś narzędziownia była.
Tak. To jest taka regałowa metalowa szafa. Piasek. Skąd ten piasek się tu wziął tyle tego tak?
A tu nie
Glina jakaś.
murowali coś.
Okna. Okna z tego obiektu, nie?
Fajne te są.
Stara piła, popatrz.
Okienko.
Widzisz?
No.
O, cięciwa.
Lalka. Książki lektury szkolnej. Fajna obramówka. Tak jakby brama. Kibelek w piwnicy, raz, dwa. Super.
Tutaj nie wiem, co to jest. Jakieś obicie czegoś. Ale to raczej jakieś były takie obrazy. Czy obrazki jakieś? Nie wiem, czy obrazki mogły być.
Tutaj macie śmietniczki, szafkę narzędziową. Super. Jerry, Tom i Jerry. Krzesła fajne, stare, polskie albo niemieckie. Szafki. Takie zaplecze, w którym... O, tu godło jest jeszcze. O! Polska, Polska. Polska Ludowa takie były. Ładne.
No, tu co za pomieszczenie jest, ale duże pomieszczenie. Co tu ciekawego mamy? Stare krzesła. O, stare śmietniki, dawno takich nie widziałem.
O!
Stół. Patrzcie na to! Szafa pancerna. Zamknięta. Gdzieś kluczyk może będzie. Kluczyk, kluczyk, panie kluczyk jesteś?
Taki no.
Przemą szafa pancerna.
Taki talerz, który może dzieciaczki sobie go robili i ponumerowane dookoła. Tak jakby w zasadzie jeszcze zegara. Wiesz, po co ta glina była?
A, wyrabiali to z tej formy.
Tak, fajne.
To jest forma, no. Do różnych takich rzeczy. Formy, no.
Tutaj różne są ogólnie.
Fajne, no. Formy robili z tego. A, i to jest piec do form. Tamten co było. To maszyna do formy, widzisz?
A zobaczymy.
To wkładali to do tego i były formy takie ładne.
Fajne odkrycie.
Ładne. Takie robili, wiesz co? Takie robili gliniane te.
I tu piecyk. No, dlatego tam glina jest.
O, widzisz, tu patrz, jest, zobacz takie coś.
To jest forma.
No, zobacz.
Patrzcie sobie.
Fajny bajer, nie?
Gliniane.
Gliny, z gliny.
Dlatego to była glina w tamtym pomieszczeniu.
No. Zobacz, to ta maszyna była do tego, widzisz?
No tutaj
Na 100%. Nie otwieram ją, zastrzelona strasznie.
ludzie wyrabiali to właśnie.
Zaczopowana. Dobry bajer, nie Przemek? Tu masz inne, zobacz. Rurki takie. Okej. Takiego czegoś wyrabiali właśnie, takie coś później się robiło wykończenia w pałacach, w różnych rzeczach.
Tak jak tacy właśnie byli na terasie, coś takiego.
Patrz, tu masz takie formy do tego, widzisz?
No.
Mniejsze, większe formy, zobacz. Tu masz formy takie metalowe jeszcze, widzisz?
No.
Takie większe. Talerzy, ile, popatrz, ile talerzy.
Garnki.
Ładne, ładne. To jest coś takiego fajnego nawet.
No.
Szkoda, że to tak leży to. A w dole też masz pan.
Tu też jakieś formy są.
Te większe są. Co tu ciekawego jest? Też takie krzesełko, jak inwalida jakiś był człowiek, który miał problemy ze zdrowiem czy coś.
Takie szpitalne. To były czasy.
No, wszystko samo się elektroniczne.
Nie to co teraz.
Teraz to jest wszystko takie kurczę. No nic.
A tutaj mamy najlepszą perełkę.
Patrz, jakie książki. Patrzcie.
Łapka w górę, jak to pójdzie.
Pa, maglownica. Tu się dociskało coś. Widzisz? Ale zardzewiała jest trochę. Ale weź by odnowił, zedarł farbę, zdarłby farbę i by była.
Ale jeszcze chodzi.
Fajna maglownica. Chodzi, chodzi.
Nie wkładaj palców.
Co tu pisze? Gust Raffendeum. Machine Fabrik Schwelm. Coś takiego. Maglownica taka używana.
Po niemiecku.
Fajna, fajna to nie?
Super, nie?
Fajne, nie?
No.
To już koniec naszej przygody z opuszczonym pałacu z dwoma kominkami.
Jeżeli Wam się podobało i doceniacie naszą pracę, to zapraszamy do subskrypcji kanału oraz dania dzwoneczka, by nie przegapić kolejnych wypraw. No to co? Do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Cześć!
Cześć.